Chcielibyśmy odnieść się do zarzutów, które padły ze strony przewodniczącego Rady Miejskiej w związku z ostatnią sesją i rzekomym chaosem wywołanym tak zwanymi wrzutkami. Nie możemy pozwolić, by zaangażowanie i rzetelna praca naszych radnych oceniana była w oparciu o polityczne insynuacje. Przypominamy także, że zgodnie z regulaminem Rady, paragraf 24 i 25, każdy radny bez względu na przynależność klubową ma prawo zgłaszać projekt uchwały. Ostateczną decyzję o ich wprowadzeniu do porządku obrad podejmuje Rada. Jeśli więc w głosowaniu było to przegłosowane, to znaczy, że przeszło to drogę demokratyczną. Szanowni Państwo, nie chcemy konfrontacji, chcemy współpracy. Naszym celem jako klubu Jeden Region nie jest budowanie napięć. Apelujemy do przewodniczącego Rady, by w swoich ocenach nie uciekał się do uogólnień i obciążania winą całej grupy radnych bez dowodów. Nie taka jest rola przewodniczącego Rady. Osoby, która powinna stać na straży transparentności i wspólnego działania, a nie dzielić i podważać zaufanie do legalnie wybranych reprezentantów mieszkańców. Dziękuję.
Panie Przewodniczący, powołuje się Pan na 19 lat doświadczenia. Tak ono powinno wyglądać? Chaos na sesji, niedopilnowanie podstawowych procedur prawnych i obarczanie za to winą innych. Panie Przewodniczący, po 19 latach na tym stanowisku i pełnienia tej funkcji wymagamy odpowiedzialności i profesjonalizmu, a nie kolejnych powodów do nieporozumień w Radzie. Dziękuję.
Szanowni mieszkańcy, zwracam się z zapytaniem do przewodniczącego Rady Miejskiej, dlaczego apele, projekty uchwał nazywa wrzutkami. Przecież można to nazwać tak, jak to powinno brzmieć. Poza tym sama wrzutka, jak to pan przewodniczący mówi, która była napisana 26 czerwca 2024 roku o jego powołanie na funkcję przewodniczącego Rady Miejskiej, nie stwarzała żadnego problemu, ale wrzutka, jak to pan przewodniczący mówi, która wczoraj miała pojawić się na sesji odwołująca przewodniczącego Rady Miejskiej, pana Tomasza Marcinkowskiego, nagle zrobiła się jakimś problemem natury technicznej. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, szanowni mieszkańcy, za chwileczkę będziemy kontynuować nasze posiedzenie, nasze obrady. Mamy nadzieję wspólnie tutaj z koleżankami i z kolegami radnymi, że pan przewodniczący przypomniał sobie, jak się prowadzi sesja.
Mamy nadzieję, że przebiegnie ona w sposób prawidłowy, formalny i zgodnie z obowiązującym prawem. Dlaczego wczoraj był chaos i doszło do takich sytuacji? No, mamy powody ku temu, żeby twierdzić, że było to zamierzone ze strony pana przewodniczącego, żeby wyreżyserował bardzo smutny, żenujący spektakl polityczny, w którym chciał, żebyśmy zagrali. Oczekujemy od niego profesjonalizmu i tego, żeby realizował swoje zadanie jako przewodniczący i wniósł pod obrady sesji Rady Miejskiej przygotowane już dzisiaj też dodatkowe punkty i wnioski, projekty uchwał, żebyśmy mogli sprawnie przeprowadzić tą sesję. Bardzo dziękuję.